Siemanko. My znowu na plaży. Jak pra prawdziwi plażowicze. O, tam Piotrek. Machnij, machnij! Hej! O, macha, widzę. Powiem wam, pompa idzie od strony, od strony Karwi. O, trochę będzie widać. Tak, kurczę, ciemno się zrobiło, granatowo. No a co? Na razie co wpadło? Zaraz zresztą, zaraz wam pokażę. Jesteśmy ile? Z pół godziny może gdzieś tak. O, to już jest blisko zachodu, bo to już jest dziewiętnasta, tak? dziewiętnasta trzydzieści. No. O, tak pod słońce mogę tak sobie, o. Ła. Zaraz pogryzę słońce. <laughs> No, na razie wleciały tak. Piątka, jako pierwszy dobry sygnał na monetę. Więcej nic. Jakiś ludzik na magnesy. Taki gigantyczny dinozaur. Albo może chylozaur. Pozdrawiam chylozaura. <laughs> No i co jeszcze wleciała? I wleciała pani łyżeczka, a w zasadzie mama pani łyżeczki. O. Ikeja. Tak jak córka, tak i matka. Ikeja. <laughs> No i dobra, i tak to wygląda. O. Idziemy dalej. Chyba kawałek w tamtą stronę, a jak nie, to nie wiem gdzie. Może w stronę tej rzeczki, bo tam jeszcze nie byliśmy, a tam, tam wy... ludziom z wykrywaczami się nie chce chodzić do końca, bo to jest kawał drogi. Tam nieraz są fajne fanty, zalegają przez dłuższy czas. No i ale nie wiem, czy dzisiaj pójdziemy, czy nie. Zobaczymy. Jak tam Piotrek idzie? Jest dobrze, nie? Ile złotka już? Półtora kilo. Kurde, ten to śmiga. Kurczę, no aż się spociłem normalnie. Zobaczcie. Ja dziękuję, ale petarda. <laughs> Ja i kurde, jakie złoto. Pierwsze złoto w tym roku. Nie, ja żartuję. Dwa złote. No teraz tradycyjnie trochę zachodu musi być nad morzem. Proszę. Jakie dzisiaj są chmury, jak zachodzi, ale tutaj z tej strony co się zrobiło. O, a już się rozchodzi pomału. Gdzieś to się rozeszło i dalej poszło. Nie, rozeszło się, zobacz. Ta burza, nie? Ta burza rozeszła się trochę. No. Ale zachód super. No, cześć wam. <laughs> Cześć. Nie, dobra, my już kończymy. Trochę lepsze światło, jestem pod latarnią, będę dzisiaj zarabiał. <laughs> Tutaj Piotrek też mówi, że już czeka na pierwszą klientkę. <laughs> No. Nie, no dobra, zaraz zobaczycie, ile mamy.
Bo dzisiaj Piotrek wygrał. Uuu, czarne kciuki, ostro.
dwadzieścia dwadzieścia siedem czterdzieści.
Ile? dwadzieścia osiem mówiłeś.
siedem, sześć, siedem, dwadzieścia osiem, czterdzieści dwa.
No, dwadzieścia osiem czterdzieści dwa. A ja mam, jak mówiłem, szesnaście, szesnaście siedemdziesiąt siedem.
siedemnaście, szesnaście. Ja.
Pani Łyżeczka, ten wielki dinozaur, czekający na partnerkę.
No.
I tu partnerka jego. <laughs> Nie, no dobra. Ech. No tyle, nie? No jest tu mistrz dzisiaj, no mistrz.
Mogę być takie jeździ.
No. Trzymajcie się do następnego odcinka, hej.